Działasz w trudnej i specyficznej branży? To odcinek właśnie dla Ciebie. Cześć, z tej strony Wiktor Bernacki, dochodowymarketing.pl. Witam Cię w 41. odcinku, a w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak możesz się reklamować oraz pozyskiwać klientów w trudnej oraz specyficznej branży. Wśród tych wszystkich rozmów, które przeprowadziłem z przedsiębiorcami, a idą one już w setki, wielokrotnie słyszałem, że moja branża jest specyficzna. Działam w specyficznej, trudnej branży, tutaj się w ogóle nie da reklamować, tutaj nie ma jakichś punktów, które pozwoliłyby mi się wyróżnić na rynku. Jedyne co mogę, to mogę konkurować ceną i uwierz mi, w większości przypadków jest to po prostu bzdura. Oczywiście, że są branże, nazwijmy to trudniejsze pod kątem reklamowania i branże łatwiejsze, bardziej takie wdzięczne. Natomiast w większości przypadków ograniczenie się do stwierdzenia, że moja branża jest trudna i specyficzna, jest nie do końca prawdziwe. Użyłbym takiego stwierdzenia, że żadna branża nie jest trudna i specyficzna. Każda branża ma pole do zagospodarowania pod kątem reklamowym i postaram się Ci to w tym materiale udowodnić. Do tej pory współpracowałem z firmami zarówno z takiej branży bardziej przyjaznej reklamowaniu, czyli nie wiem, branża edukacyjna, jak i miałem okazję realizować kampanię, nie wiem, dla branży na przykład stalowej. I czy branża stalowa jest branżą trudną pod kątem reklamowania się? I tak, i nie. Już Ci mówię dlaczego. To znaczy, jeśli działasz w branży takiej bardzo specyficznej, gdzie wydaje Ci się, że tych firm jest na rynku bardzo mało, albo konkurencja nie reklamuje się na Facebooku, nie wykorzystuje reklamy w Google, to nie wykorzystuje jej z dwóch powodów. Albo taką reklamę już kiedyś przetestowali i okazała się nierentowna, albo w mojej ocenie bardziej prawdopodobny przypadek, nigdy takiej reklamy nie zastosowali, bo już na samym starcie stwierdzili, że taka reklama się po prostu nie sprawdzi. I nie twierdzę uparcie, że musisz wykorzystywać reklamę na Facebooku czy reklamę w Google. Są jeszcze inne narzędzia marketingowe, które możesz stosować. Natomiast w większości przypadków te narzędzia nigdy nie zostały wdrożone do żadnej z firm, bo firma stwierdziła, że ta branża jest specyficzna i reklama tu i tu się po prostu nie sprawdzi. Ja natomiast na podstawie jakiegoś doświadczenia i też rozmów z osobami, które robią to co ja, tylko trochę na innym obszarze, doszliśmy do jakiegoś podobnego wniosku, że często branża specyficzna i trudna jest bardziej wdzięczna pod kątem reklamowym. Dlaczego? Bo branże takie dość oczywiste, typu nie wiem, branża fitness pod kątem reklamowym jest bardzo, bardzo oblegana. Ale już taka branża specyficzna i trudna, gdzie teoretycznie jest mało przedsiębiorstw, które się tym zajmują i tych firm jest na rynku stosunkowo niewiele, to ta branża jest wdzięczna pod kątem reklamowania, ponieważ najczęściej nikt się nie reklamuje. Nikt nie wykorzystuje działań marketingowych do promocji swojej firmy. I Ty, działając w takiej trudnej, znowu powtarzając słowo, trudnej i specyficznej branży, jesteś w stanie dużo szybciej się na tym rynku wyróżnić, niż konkurując z setką tysięcy innych firm, które robią dokładnie to samo. Także jeśli działasz w branży jakiejś specyficznej, jak Ty to nazywasz, To zastanów się, jak możesz się na tej branży wyróżnić. Ja Ci teraz nie każę robić reklam na Facebooku, ale przeanalizuj sobie, co możesz zrobić, co robi Twoja konkurencja, czego nie robi, co można wdrożyć, co się sprawdziło, co się nie sprawdziło. To by wymagało oczywiście jakiegoś głębszego audytu, także jeśli chcesz się na, powiedzmy, taki audyt przedwstępny zapisać, to link masz w opisie materiału. Tam przeanalizuję część z Twoich dotychczasowych działań i zaproponuję nowe. Natomiast jeśli chodzi o reklamowanie się, to ja uważam, że tego typu branża jest wdzięczna. Ja bym nawet chciał działać w specyficznej i trudnej branży, bo oznaczałoby to, że większość konkurencji mojej się po prostu nie reklamuje. Ja jestem w stanie dużo szybciej wykorzystać dźwignię, jaką jest płatna reklama, a nie działanie organiczne bądź bazowanie tylko i wyłącznie na jakichś tam poleceniach. Zatem, jeśli działasz w takiej dość niepopularnej branży, wydaje Ci się, że ta branża jest trudna, że reklamowanie się jest tu niemożliwe, to nie podchodź do tego, że od razu stawiasz już tezę, tylko najpierw postaw sobie hipotezę i potem tą hipotezę sprawdź. Może się okazać, że działania, które by Ci się wydawały absurdalnie nieoczywiste pod kątem reklamowym, się sprawdzą. Pamiętaj, że w większości systemów reklamowych, czy to na Facebooku, czy w Google, są Twoi klienci. Bez względu, kim ten klient jest. Czy jest to młoda matka z dzieckiem, czy jest to młody ojciec z dzieckiem, czy jest to pracownik korporacji, czy jest to prezes dużej firmy, czy jest to pracownik jakiejś firmy B2B, tam są Twoi klienci. Dlatego zastanów się na spokojnie, jak możesz wykorzystać te narzędzia marketingowe, te kanały, które obecnie posiadasz, do wypromowania Twojej branży. Nie posługuj się stwierdzeniem, że Twoja branża jest specyficzna, bo w większości przypadków w takiej specyficznej branży dużo prościej się wyróżnić, bo większość firm się kompletnie nie reklamuje, kompletnie się nie promuje w sieci, a Ty możesz zacząć to robić. Także otwórz sobie głowę na tego typu działania reklamowe, bo mogą okazać się naprawdę czymś, co zmieni Twoje wyniki przedsiębiorstwa, okażą się takim game changerem, jeśli chodzi o to, co osiągasz, o to, jakie wyniki Twoje przedsiębiorstwo uzyskuje. Bądź otwarty na nowe zmiany, nie bój się wdrażać, nie bój się stawiać hipotez. Nie musisz zakładać sobie działań reklamowych przez najbliższe 5 lat, tak? Postaw sobie hipotezę na jakiś najbliższy okres i po prostu sprawdź. Jeśli się okaże, że się jednak nie działa, no to przestaniesz po prostu to robić. Ale może się okazać, że będzie to naprawdę ogromny wyróżnik, który da Ci lawinę klientów. Lawinę klientów, którzy będą do Twojego biznesu spływali, a konkurencja się będzie tylko dziwiła, jak jesteś w stanie tak szybko rosnąć z roku na rok. Nie bój się ograniczeń, nie bój się działać. To wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że trochę Cię zainspirowałem, żebyś otworzył tą głowę, jeśli działasz w trudnej, specyficznej branży, żebyś nie bał się działać, nie bał się podejmować jakby nowych hipotez, które następnie sprawdzasz, bo część z tych hipotez, nawet która teraz wydaje Ci się absurdalna pod kątem pozyskiwania klientów, może naprawdę zmienić Twój biznes. To wszystko w tym materiale. Jeśli jesteś zainteresowany konsultacją marketingową bądź poradnikiem marketingowym dla małej i średniej firmy, bezpłatnym poradnikiem, to wszystko znajdziesz w opisie tego materiału. Tymczasem co? Żegnam się z Tobą, życzę Ci dobrego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, cześć!